Nasz zespół badawczy powstał w dwa tysiące szóstym roku, więc niemal dwadzieścia lat temu.
To naprawdę wspaniałe. W skład naszego zespołu weszło ponad dwudziestu pięciu badaczy z całej Polski.
To pasjonaci, politolodzy zajmujący się badaniem samorządów. Większość z nich jest od początku w składzie zespołu.
Zajęliśmy się analizą wyborów do sejmików województw w Polsce.
Dlaczego taki wybór obszaru badawczego? W tych wyborach rywalizują ze sobą głównie duże partie ogólnopolskie, z którymi próbują konkurować komitety regionalne.
Stawka wyborów regionalnych jest bardzo wysoka.
Przez dwadzieścia lat zebraliśmy dane z wszystkich elekcji do sejmików. Ostatnia nasza książka dotyczy wyborów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Analizujemy podmioty, które uczestniczą w rywalizacji wyborczej. Pod lupę bierzemy frekwencję wyborczą i wyniki.
Przyglądamy się uważnie zarządom województw i szukamy wzorców formowania się regionalnych egzekutyw.
Zachęcamy do lektury.
Zachęcamy do lektury.
Zachęcamy do lektury.
Zachęcamy do lektury.
Mamy nadzieję, że Wam się spodoba.